Justyna Wojciechowska, TVreklama. Jest z nami Szymon Komandos, zwany kiedyś królem Syntolu. Cześć.
Cześć, witam wszystkich.
Widzę na twoim bicepsie ślady po operacji. Powiedz mi, jak wygląda teraz aktualny stan twojego zdrowia?
No, stan mojego zdrowia wygląda na to, że po prostu tak, tutaj przebiegły już dwie operacje na tej lewej ręce i teraz 15 maja będę miał operowany następny biceps, ten drugi <clears throat> i nadgarstek później będzie w planie. Także jestem teraz na zwolnieniu, nie ćwiczę, nie robię nic, odpoczywam, regeneruję się.
Co spowodowało, że zdecydowałeś się właśnie na podjęcie takiego kroku, wstrzyknięcie sobie właśnie syntolu w biceps?
Głupota małoletnia. To po prostu złe wybory, złe towarzystwo i tak dalej, nie? No i ja tak samo bez sensu to zrobiłem. Odradzam od razu z góry.
Przestrzegamy.
<laughs> Przestrzegamy, tak.
Czy żałujesz właśnie podjęcia tego typu ingerencji w swoje ciało, bo jednak to jest duża ingerencja?
No tak, no to jest teraz bez sensu, no bo jak patrzę przez pryzmat czasu, no to mógłbym w ogóle teraz walczyć i być zdrowym niż jakieś operacje mieć i tak dalej, no ale wiadomo, jakbym może tego nie zrobił, to nie byłbym tutaj, gdzie jestem, no ale nigdy nie wiadomo, jakby to było.
Czy po wstrzyknięciu właśnie tego syntolu miałeś największą łapę w Polsce? Ile centymetrów w ogóle wynosiło właśnie twoja łapa, twój biceps?
Całkowity obwód ramiona w szczycie wynosi 71 cm. Nie wiem, czy tu w Polsce ktoś miał więcej. Mimo że nadmuchany syntolem, no ale wiadomo, do wszystkiego się przyznałem, że tak będę robił. Sterydy wszystko opisywałem na swoim fanpage'u, także no nie można mieć do mnie pretensji chyba pod względem tego. Wytłumaczyłem, jak to wygląda, ale odradzam w tym momencie wszystkiego właśnie w tych sprawach, jakieś syntole i to naprawdę.
Brałeś udział na konferencji MMA VIP u Marcina Najmana, jednak do walki nie doszło. Czy możesz powiedzieć dlaczego?
No do walki nie doszło, ponieważ zostałem zatrzymany przez CBŚ-ów. No i posiedziałem tam chwilę na areszcie. No i dlatego właśnie nie doszło do walki, poprzez właśnie areszt i przedstawione mi zarzuty.
Ostatnio zrobiłeś sobie tatuaże na twarzy, wydzierałeś się. Powiedz mi, czy może inspirowałeś się Mike'em Tysonem, ponieważ on kiedy trafił do więzienia, również zrobił sobie podobne dziary.
Kurde, no inspirowałem się. Czym się inspirowałem? No na pewno to jest jakaś ważna postać w moim życiu, bo często go obserwowałem i tak dalej. Do dzisiaj go oglądam. A po prostu tatuaże, no to jestem sobą. Tutaj jest właśnie napis Be yourself. Bądź sobą, także jestem sobą w 100%. To, co mi się podoba, to sobie robię, to sobie dziaram. Także każdy ma swoje ciało, powinien robić sobie to, co chce na nim, nie?
Powiedz mi, czy śledzisz nasze polskie freak fighty? Czy oglądasz? Czy jesteś na bieżąco?
No w tym momencie może tak średnio, bo wiadomo, te operacje to wszystko, także no nie za bardzo, ale coś tam mniej więcej wiem, co się dzieje w tym świecie freak fightów.
Miałeś walczyć u Marcina Najmana. Powiedz mi, co myślisz o jego poczynaniach, co myślisz o jego umiejętnościach, jeśli chodzi o freak fighty właśnie.
Nie no, tutaj <laughs> chyba dużo nie trzeba mówić, wszyscy wiemy, jak wyglądają umiejętności i tak dalej, ale moim zdaniem gościu sobie zajebiście radzi, zarabia pieniądze i oby tak dalej, żeby każdemu tak wyszło. A ci, co go wyzywają, to są chyba baranami moim zdaniem, no bo wiadomo, że chcieliby być na jego miejscu tak samo, a nigdy nie będą. Tak mi się wydaje, nie?
Gdybyś dostał propozycję walki na Fame MMA, High League i Prime MMA, powiedz mi, którą organizację byś wybrał, która jest tobie najbliższa?
Która mi jest najbliższa? Żadna mi nie jest najbliższa. Pewnie wybrałbym tą, w której najlepiej by zapłacili. Po prostu.
A według ciebie, gdzie najlepiej płacą i która by była dla ciebie najbardziej korzystna?
Kurde, ciężko mi powiedzieć. Nigdy nie zagłębiałem się w ten temat. Ogólnie takie kwestie finansowe to myślę, że to są takie sprawy poboczne, nie? W sensie, no, osobiste na ten. A tak to nie wiem. Obojętnie mi to tam, obojętnie. Mogę zawalczyć, po prostu ja chcę tylko wyjść, zawalczyć, udowodnić wszystkim, że to, co piszą w niektórych komentarzach, to jest bezsensowne z tymi rękoma. I po prostu chciałbym pozamykać kilku osób mordy, nie? A tak to, no to jaka będzie organizacja, to tam nie ma różnicy. Ale freak fightowa najlepiej. A najlepiej to, żeby była na małe rękawice. Tak myślałem sobie.
Na High League będzie organizowany turniej, gdzie będą właśnie wybierać swoich przeciwników. Na pewno będzie walczył Najman właśnie, Japczan i Szalony Reporter. Powiedz mi, czy chciałbyś wziąć udział właśnie w takim turnieju?
No chętnie bym wziął, no, tylko że po prostu blokuje mnie teraz zdrowie i parę innych kwestii jeszcze. No tam mam jeszcze wyrok, który muszę odsiedzieć. To nie jest długi wyrok, ale wiadomo, no tego się
A kiedy wracasz?
No myślę, że jak zrobię te wszystkie operacje, żeby być tam zdrowym, bo przez to, że właśnie wjechałem tam na po prostu schorowany z tymi rękoma i tak dalej, no to przeżyłem tam trochę po prostu nieprzyjemnych sytuacji, ale myślę, że jak się już naprawię, odsiedzę to, to jest moment, wychodzę i robię swoje, bo ja obiecałem sobie, że do tego w końcu dojdzie, także myślę, że to jest kwestia czasu, czy to będzie rok czy dwa, to tam nie zmieni się nic w moim podejściu.
Amadeusz Ferrari teraz będzie na Fame walczył z dwoma przeciwnikami na jednej gali. Powiedz mi, co uważasz o jego karierze? Co sądzisz?
No też tam się chłopak jakoś rozwija, ale no nie, no to dla mnie to jest w ogóle klient, o którym nawet nie ma sensu chyba gadać, bo to jest w ogóle inny pułap, jakby, no inny pułap charakteru i inny pułap w ogóle Nie wiem, jak to określić, no on się inaczej wychował, ja po prostu jestem z innej kładki, wolę omijać z daleka takiego typa, no nie?
A jeśli chodzi właśnie o jego umiejętności?
No to wiadomo, no waga to też jest inna, to wszystko ciężko mi powiedzieć, no po prostu ja bym nie porównywał na pewno ulicy z ringiem, ale no umiejętności powinien pokazać ostatnio z tym bokserem, no nie? Na którego miał tak ciężko, jak miał ten bokser na imię? Ten, z którym walczył on ostatnio, ten Ferrari? Juszczyk? Łaszczyk? No właśnie, z tym Łaszczykiem właśnie tak się tam podniecał, rozkręcał te afery wszystkie, no powinien pokazać. Chłopak od niego w sumie no wygląda jak palec, bo jest chudziutki, no i tak nie dał rady, no także on rzuca dużo słów na wiatr, bez sensu, no ja nie lubię takiego czegoś. Ja wolę po prostu nie słowa, a czyny. Jestem.
A na kogo stawiasz w walce Szeliga kontra Pasternak? Kto według ciebie ma większe szanse?
Kurde, no ciężko powiedzieć, no Pasternak tak. Jest to chłop już też już ma swój wiek. Już jakiś, już wiadomo, doświadczenie, ząb czasu go ugryzł. A Szeliga to co, no młody, nasterydowany gościu, który co, no coś tam też świruje. No nie no, osobiście gościa nie lubię, no nie? Także powiem z góry.
A dlaczego właśnie nie lubisz? Mieliście jakieś spięcie? Nie dogadywaliście się?
Kiedyś poblokował, powyzywał coś tam na tych Facebookach, tam kurde, nie wiem, o co mu chodziło. Ale ja nie wiem, wyśmiałem tą jego sytuację, wtedy z tym bestią walczył i po prostu nawet nie upadając jeszcze odklepywał mu w ramię, no i <laughs> chyba po prostu z tego się śmiałem, no i coś tam, coś tam. Ale no po prostu nie wiem, no ten koleś i tyle. A
A mógłbyś z nim zawalczyć, gdybyś dostał taką propozycję?
mógłbym z każdym zawalczyć, to nie jest żadne wyzwanie, tylko po prostu tak. Pierwsze co to wiadomo, nie dawać się na pierwsze mięso armatnie, wiadomo, ale też nie będę szukał przeciwnika jakiegoś na pewno gorszego pułapu niż miałem propozycję na ostatniej tej gali MMA VIP, bo no na pewno będę chciał wyjść i z kimś konkretnym zawalczyć i pokazać się konkretnie, nie? Także kurwa, no nie wiem, no ten Szeliga, no to
Właśnie Piotr Szeliga ma walczyć na Gromdzie, z tego co wiem. Powiedz mi, czy chciałbyś z nim zawalczyć właśnie na gołe pięści?
no mógłbym zawalczyć pewnie, jakby się oferta zgadzała i finansowo by to wszystko poszło tak, że no to czemu nie? Ale mówię, no to wszystko by było już po tych operacjach i tak dalej, nie? Musiałbym się...
Chciałbyś dojść do siebie tak, żeby w 100% właśnie pokazać, że masz jaja.
Tak właśnie, no to nie
A jeśli chodzi o umiejętności właśnie Szeligi?
No to co, no to w umiejętności, no tam se ćwiczy chłopak, no ale no ja to po prostu mówię, nie? Wolałbym to wszystko sobie zobaczyć w klatce, jak to by wyglądało, nie?
A oglądałeś walkę Denisa Załęckiego z Pawłem Tyburskim może? Powiedz mi, co sądzisz o tej kontuzji, o tym kopaniu właśnie podczas kontuzji.
No ciężko stwierdzić, o co tam poszło, nie? Akurat jak wiemy,
Co właśnie miał w głowie Denis Załęcki, że jednak kopał, mimo że wiedział, że nie może kopać?
no niby tak, no nie? No ale jak wiemy, w świecie freak fightów jest dużo niespodzianek i zagadek, także może, nie wiem, miał jakieś problemy finansowe, no nie mam pojęcia, może, nie wiem, ja na przykład lubię go i nie mam nic do niego, sztywny chłopak, pokazał, że jest jeszcze młodszy, chyba, bo jest 97, nie? Rocznik on? Czy piąty?
Co? Nie wiem, nie wiem, ale młody chłopak.
Wiem, że jest gdzieś koło w moim wieku, wiem, że jest gdzieś koło mojego wieku właśnie i udowodnił, jak dla mnie zajebiście, zawalczyć ze Szpilką, po prostu wspiąć się już na taki szczyt takiej kariery w tak młodym wieku, jak dla mnie zajebiście. I to nie chodzi o tam o jakieś tam inne rzeczy, wiadomo, te spiny internetowe i tak dalej, ale no, ja osobiście mu gratuluję, nie? Tak samo jak i Najmanowi. Pewnie niech zarabiają wszyscy. Nie jestem tego zdania.
Denis Labryga teraz walczy na High League, jest nowym nabytkiem High League. Powiedz mi, i on jest w wadze ciężkiej, czyli tak jak ty, czy chciałbyś z nim zawalczyć może?
Słyszałem powierzchownie, ale to chyba nie jest jeszcze mój po prostu pułap walk zaawansowanych, no bo wiem, że ten chłopak sobie tam daje radę, a ja po prostu no, na dzień dzisiejszy no to no nie jestem przygotowany na jakieś tam, wiadomo, większe takie...
Ale myślisz, że ma właśnie szansę, żeby się wybić, jednak zdobyć taki właśnie może pas?
Myślę, że każdy, kto ma charakteru odrobinę, no to będzie tutaj jakieś tam pieniążki sobie zarabiał, bo w sumie o to tylko tu chodzi, no nie? A czy ten Labryga, tak? Jak on miał na imię? Denis, no to myślę, że tam gdzieś tam widziałem jakieś te jego walki, myślę, że sobie poradzi chłopak, nie? Także
Podobny gabarytu do twoich jest Robert Burneika. On też już walczył, już jakieś tam doświadczenie małe ma. Powiedz mi, czy właśnie może z nim wyszedłbyś do oktagonu?
to nawet przed operacją bym mógł wyjść, nie? Tak szczerze.
Tak?
<laughs> Bez problemu, no. No to wiadomo, jest gościu, który jest kulturystą i teraz przygotowuje się też do jakiegoś tam startu właśnie w kulturystyce odnośnie. Także no, to są dwa inne sporty, to są dwa inne światy, kulturystyka, sporty, a sztuki walki, no to jest co innego, nie? Także no wiadomo, no. Myślę, że Robert nie był tu jakiś dla mnie większym kłopotem.
Na Stadionie Narodowym będzie teraz walczył Szpilka z Pudzianem. Powiedz mi, komu kibicujesz? Za kim jesteś?
No wiadomo, ja jestem za Arturem, nie? Ogólnie, szczerze powiedziawszy, też chłopak, kurde, objadł się tego hejtu, tego wszystkiego, ale moim zdaniem tak samo. Od małego charakter, radzi sobie, nie każdy, pewnie każdy chciałby być też na jego miejscu. A wiadomo, tam te hejty i to wszystko, to ja to mam w dupie. A no wiadomo, niektórzy może do nich to dochodzi, przejmują się tym wszystkim, ale ja też go szanuję po prostu i tak samo jak i Mariusza. No to jest tytan pracy. No ciężko będzie stwierdzić, kto to wygra. No ja tam myślę, że w końcu jak temu Arturowi się uda, to też pozamyka mordy i No bo też no, miał niełatwo chłopak, nie? No ja to mówię, ja jestem otwarty na każdą propozycję, bo a propozycji też mam dużo od różnych i takich mniejszych organizacji, wiadomo, nie? A przeciwników też nie mam jakichś tam słabych i tak dalej, bo w większości są to też albo jacyś właśnie chłopacy mojego pokroju, albo jacyś strongmeni, albo jacyś tam właśnie fajterzy. No ale ja to bym celował właśnie gdzieś wyżej ogólnie i no co tu nie będę owijał w bawełnę, nie? Jak się naprawię, to na pewno to osiągnę i tak myślę, do tego dążę.
A co myślisz o Wielkim Bu, bo on teraz też właśnie ostatnio walczy.
Rozmawiałem z Patrykiem wczoraj. No i co, no my jesteśmy dogadani, że jak ja się wyleczę, to może coś się wymyśli, po prostu. Także mówię, no u mnie to tylko jest ten stan zdrowia, nie? To jest najbardziej, to jest moja blokada, która mnie tak po prostu teraz hamuje przed wszystkim i tak dalej. No, że jest koniec. Ja tak samo nie mogę sobie poradzić po prostu bez treningów codziennych, nie?
A właśnie chciałam zapytać, jak byłeś w więzieniu, trenowałeś czy nic nie trenowałeś, nie mogłeś?
Trenowałem, nie mogłem, bo po prostu tam większość to ja przysiedziałem u lekarza, kurde, niż tam naprawdę w celi. Ale nie, tak się śmieję, a tak naprawdę to nie, no ja to tam chorowałem ciężko, nie? No, non stop gorączka, 40 stopni, kurde, szpital. Nie mieli na mnie pomysłu, nie wiedzieli, jak mi pomóc. No to wszystko tragedia, jednym słowem. No ale wróciłem i wiem, że będzie lepiej.
Ja chciałam zapytać o twoją firmę. Prowadzisz jeszcze shop.
Tak, osobiście ja akurat nie prowadzę go, tylko mama w tym momencie, a ja tutaj właśnie z kobietą sobie jakby obraliśmy inny tor życia i będziemy sobie iść w tamtą stronę.
A co teraz robisz właśnie? Czym się zajmujesz?
Aktualnie no to w sumie nie robię nic. No i czekam na operację, bo jestem na zwolnieniu lekarskim, także nie mógłbym nic zrobić, no bo by to podważało prawo całe. No i po prostu nawet nie mógł.
Chcesz być fair, chcesz być...
Chcę być teraz już z ten.
<laughs> Już z prawem nie chcesz mieć, że tak powiem, na pieńku, prawda?
Tak, nie. Broń Boże. Teraz tylko legalna praca. No i właśnie myślę o tych walkach cały czas, nie?
Powrót Jacka Murańskiego. Powiedz mi, co o tym sądzisz?
No co, no stracił syna osobiście, co, no szkoda chłopa. Ale ja to nie wiem, czy w ogóle na jego miejscu bym dalej się pchał w te walki, czy coś.
Właśnie każdy był zdziwiony, bo każdy myślał właśnie, że on odpuści jednak, a no wraca, więc właśnie co myślisz?
No zobaczymy, co on powie, co jak się pokaże, nie? Teraz. Bo w sumie tak naprawdę to jeszcze nie wystygło tak to wszystko.
No Jacek robił dymy, prawda, największe, więc tutaj jednak to by było, no nie na rękę na pewno, gdyby jednak nie zawalczył, nie byłby w tej federacji.
No tak. No ale taka sytuacja jest, która właśnie go spotkała, no to no wiadomo, nie życzę się tego nikomu, no ale jeżeli on to przegryzł po prostu w takim krótkim okresie, no to po prostu, no co, gratulować gościowi, że się nie poddał, nie?
Co mogę więcej powiedzieć?
Myślisz, że psychicznie da sobie radę właśnie po tym wszystkim?
Ja no myślę, że na pewno do końca jego życia zostanie to w jego psychice, no bo to syn, to wiadomo. To powinno być odwrotna kolej rzeczy, żeby syn chował ojca, a nie w tą stronę. A czy będzie, no zobaczymy, no ciężko mi stwierdzić, nie? Czy tą charakter jeszcze pokaże, czy ten, ale no nie, no moim zdaniem to <laughs> tam nie będzie.
A jeszcze chciałam zapytać o tatę Denisa Załęckiego, ponieważ on też walczy. Powiedz mi, kto ma większe umiejętności. Chyba że nie śledzisz, właśnie nie wiesz, że walczy.
Tak, kojarzę też tatę właśnie Denisa. No to moim zdaniem, no wiadomo, doświadczenie może mieć większy ojciec, no bo z biegiem czasu i doświadczenie i wiek, no ale co?
A jeśli chodzi o zachowanie?
No zachowanie prawilne, eleganckie, mi się wydaje, że
I tutaj o Denisa właśnie.
no to ja co, ja jestem na pewnie podobnym pułapie zachowania co on, bo on się tak samo mówi wprost i po prostu co, no moim zdaniem sobie bardzo fajnie zapracował na to wszystko i ma, a ten, a
Właśnie teraz jest The War. Będziesz może?
właśnie nie, no nie będę niestety, bo 15
Właśnie, że masz dobre stosunki z Denisem i niedługo właśnie
normalne stosunki, kiedyś tam rozmawialiśmy właśnie jeszcze przed tym MMA VIP, co miałem walczyć, też tam, znaczy dogadywaliśmy się mniej więcej tam właśnie na tym The War, nie wiem, czy to była pierwsza właśnie edycja, czy druga, ale też tam miałem się pojawić, no ale jeszcze nie doszło do niczego, niestety. Zobaczymy.
nie chciał ciebie wziąć do siebie właśnie na galę?
Nie no, jeżeli miałem umowę podpisaną z inną organizacją, no to nie mogłem wtedy akurat tak wyszło, że nie mogłem, nie, zawalczyć w tej organizacji, no i tak wyszło.
Realny konflikt, można powiedzieć, nazwać to konfliktem, masz właśnie z Piotrem Szeligą i z Amadeuszem Ferrarim. Powiedz mi, czy właśnie mógłbyś zawalczyć z którymś z nich? Pytam o Amadeusza, ponieważ mówię, że z Szeligą. Tak. Co z Amadeuszem?
Myślę, że z Amadeuszem tym bardziej, no w ogóle to może konflikt to jest za bardzo wygórowane słowo do tego wszystkiego, ale bym powiedział, że po prostu to jest dwóch klientów, którzy najbardziej mnie denerwują w tym całym internecie i nie podoba mi się.
Który bardziej? Kto jest na pierwszym miejscu?
No myślę, że ten Ferrari, no to jest, no ale no tamten też, no prokuratura się bawi w jakieś przebrania. No też, kurde, no nie podoba, nie lubię takiego czegoś.
Chciałam jeszcze zapytać o Popka, ponieważ jest on ogłoszony, będzie walczył na Gromdzie. Powiedz mi, czy właśnie mógłbyś się z nim zmierzyć?
No z wielką chęcią. To by była chyba najbardziej realna postać nawet do tego stanu zdrowia, jakiego mam w tym momencie. Myślę, że on jest na tym samym poziomie w tym momencie, także mogłoby być ciekawie.
Jeśli chodzi o jego umiejętności fajterskie, na jakim są poziomie?
No, ciężko powiedzieć, no na pewno na jakimś tam są, no ale myślę, że on już w górę nie idzie, tylko w dół, nie? Osobiście tak myślę.
Ostatnio przegrał, właśnie Popek przegrał z Don Kasjo. Co ty o tym sądzisz?
No kurde, nie wiem, nie widziałem chyba nawet tej walki, ale po prostu ja na miejscu Popka to bym się nie podniósł porażki po tym oświęcimskim, nie?
No, to najbardziej chyba by mnie ugryzło po prostu z tego jego całego doświadczenia. Niby on tam mówi, że ze sobą walkę przegrał, no ale wiadomo, no, każdy tak mówi, że oddał serce, że walkę przegrał. No ale nie, no, ze strachem, <laughs> kurde, no to lipa, lipa, no moim zdaniem.
Myślisz, że co tam poszło nie tak?
No kondycja na pewno, nie? No i te przygotowania. Myślę, że też nie były takie, jak powinny być. No i kurde, nie wiem, nie wiem.
Słuchasz jego muzyki może?
Tak, no mam parę fajnych kawałków, które lubię. Tak osobiście, no to fajne ma kawałki. Nic do niego nie mam, ale mógłbym zawalczyć z nim, no pewnie. On
A co powiesz o sytuacji właśnie na trybunach? Chodzi mi tu o glebę. I nie wiem, czy kojarzysz w ogóle tę sytuację.
zdjęcie właśnie Patryka, on tam był z Denisem, tak? I chodziło o tego Szeligę. No mogę się, co, no wypowiedzieć się na to, <laughs> wypowiedzieć się na ten temat mogę no odnośnie tak, że pewnie jakbym tam był, to bym uczestniczył razem z chłopakami w tej sytuacji. No to widocznie też, no z chęcią.
Dołączyłbyś się, mówisz.
A
Dlaczego?
no pewnie powód byłby ten sam. No, także,
A myślisz, że to było właśnie na miejscu właśnie, że oni w miejscu publicznym przy wszystkich, zamiast właśnie iść, odejść i porozmawiać właśnie poza, to oni zrobili to właśnie na trybunach, gdzie no wiadomo, że byli nagrywani.
no niby tak, ale no wiadomo, jak jest ktoś nakręcony i tak dalej, to wystarczy iskra, nie?
Czy myślisz, że to było działanie pod publikę?
Nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Nie wiem, nie mam pojęcia. Nie wypowiem się, no
Ale ogólnie zrobiłbyś tak samo, tak? Nie miałbyś z tym problemu.
bo oni to tam raczej pod publikę nie idą, tylko z charakterem, nie? A jak tamten się zachował, coś powiedział, czy coś, co im nie przypasowało, no to po prostu chcieli to wyjaśnić, nie? No.
Nie po drodze ci z tym Szeligą, widzę.
No nie no, bardziej, kurde, no nie, nie jest po drodze. Bardziej bym uderzył w inną stronę.
Jeszcze chciałam ciebie zapytać o Trans TV. Nie wiem, czy oglądałeś i co o tym sądzisz.
No ten, co ten Ferrari tam, no nie, no to w ogóle paranoja. Moim zdaniem no to lipa. To
Co w ogóle o tym sądzisz?
jest żenada. Dla mnie to jest żenada to wszystko, co oni tam wyprawiają, a ja tam po prostu traktuję poważnie charakternych chłopaków, co mają na siebie jakiś pomysł, mają
Ale to też jest jakiś pomysł. Oni chcieli zrobić coś innego, prawda? No to było coś innego.
też jakiś pomysł, no ale tak patrząc, kurde, no to w takim okiem może z mojego punktu widzenia, no to nie, no dla mnie to jest lipa.
Czy chciałbyś zwojować wagę ciężką?
Czy chciałbym zwojować wagę ciężką? Tak, kiedyś to powiedziałem. <laughs> Może będzie kiedyś możliwość tego zrobienia. Myślę, że jak ja się... Bo ja jestem zawzięty, tylko po prostu zdrowie mnie teraz blokuje.
Jeśli chodzi o wagę ciężką we freak fightach w Polsce.
We Free Fightach? W Polsce. Myślę, że no ja bym celował na pewno tutaj w tych młodych chłopaków, którzy teraz się rozwijają. Czy to Freak Fighty, czy Gronda, no ale mamy tam paru takich kotów. Ogólnie ze swojego top 1 to no nie powiem, kto jest najmocniejszy, bo nie wiem. Ale mamy zawodników takich, że naprawdę coś z tego będzie.
Dawno nie było słychać o Piechowiaku i o Radzikowskim. Powiedz mi właśnie, co o nich myślisz i czy właśnie według ciebie też są na tyle dobrzy właśnie, że można powiedzieć, że no, mogą zawojować tą wagę ciężką?
No tak naprawdę to każdy może zawojować wagę ciężką. Wiadomo, nikt do tego smykałki nie ma, bo z tym się urodzić. Tak jak z Rykiem do tańca mi się wydaje, ale tak, no Krzysiu bardzo sympatyczny chłopak. Waga ciężka, bardzo dobrą zrobił, a teraz, jak to się mówi, redukcję. Dobrze wygląda, a Bestia, nie mam pojęcia, co tam się dzieje u niego, ale chyba też wydaje mi się, że jakieś tam sporty kulturystyczne, co nie? Także no, czy oni mogą zawojować? Też mogą, tylko że to już są starsi ludzie, nie? Tak naprawdę, no bo oni już mają...
Według ciebie do ilu lat trzeba walczyć i później ze sceny zejść?
Kurde, ciężko powiedzieć, ale myślę, że tak do tej 40, no to można walczyć, nie? Jeżeli nie ma problemu ze zdrowiem. Ja to myślę, że tak zdrowo do 35 lat i to jest okej, nie?
A czy myślisz, że Marcin Najman powinien zakończyć właśnie swoją karierę, bo już jednak też ma swój wiek?
To jest ojciec chrzestny freak fightów, także on nie może odejść nigdy. <laughs>
Okej. Czyli ile jeszcze może pociągnąć według ciebie?
Kurde, za 30 lat? <laughs> Nie no, życzę mu jak najwięcej, wiadomo, ale ile? No nie mam pojęcia. Niech walczy, niech zarabia jak najwięcej.
Czyli lubisz ogólnie Marcina, macie dobre stosunki.
Tak, ja ogólnie nie jestem konfliktowy, jak widać, ale po prostu, ale lubię go, no.
Mamy tutaj sprzęt, siłę uścisku dłoni. Największą siłę miał dotąd Krystian Pudzianowski. Chciałabym, żebyś sprawdził, jak tobie pójdzie.
No zobaczymy, jak to pójdzie, ale tak naprawdę to w tym momencie są słabe te ręce, no ale nie wiem, zobaczymy prawą rękę.
Tutaj przed kamerami zobaczymy. Bierzemy tutaj poprawkę na to, że jednak jesteś w czasie rekonwalescencji, więc...
No tak, dobra, niech będzie. No to zróbmy tą prawą ręką.
Dobra. I to chwilę, 5 sekund i wiesz.
Czyli... Ale nie, to się nie włączyło chyba jeszcze.
Oj.
Czekaj.
Musi być 0, 0, 0. Poczekaj. Może... Czekaj.
O.
O, teraz.
O, słabiutko.
Dobra, już wystarczy.
No prawie 55. <laughs>
54,7.
Na chorej ręce.
Na chorej ręce, tak, dokładnie. A spróbuj może drugą teraz. Zobaczymy. Tylko jest 0?
Dobra. Zobaczymy teraz tą chorą rękę, znaczy tą, co jest po operacji. Zobaczymy, czy ona już działa.
66,9. Chora, 66,9. Super. Czyli jednak chora, ale lepsza.
Chora, ale zdrowa, nie no, ta już jest, tak, ta już jest jak najbardziej, no, poprawiamy prawą i wjeżdżam w te klatki, ty.
I lewa do tego, więc no. Super. I następnym razem zmierzymy i będzie na pewno więcej, także chciałam jeszcze zapytać, jakie masz rekordy siłowe?
No takie udokumentowane na filmiku, no to mam tam po 240, po 230 kilo na klatkę w wyciskaniu. Tam już nie pamiętam, w którym roku, ale byłem kiedyś na Mistrzostwach właśnie Polski, tu w Siedlcach. To też jako małolat miałem tam, właśnie nie pamiętam, czy to było pierwsze czy trzecie miejsce, ale 212,5 kilo wycisnąłem na 3 komendy. To już było, jak miałem w wieku, byłem 20 chyba 1 czy 2 lat. Także myślę, no, że tam siła była jak za mało lata, nie? Ale wrócę do tej siły, wrócę do tej siły, bo wiadomo, siła też jest, siedzi w genetyce i tak dalej.
Chciałam zapytać o Wielkiego Bu, bo tutaj chodzą słuchy, że dostaje ogórków. Powiedz mi, co o tym sądzisz?
No moim zdaniem tak, no. Nie wiem, czy dostaję ogórków, czy nie, bo aż nie śledzę może tego aż tak, ale moim zdaniem, jeżeli jest oferta i chłopak się na to zgadza i zgadza się druga strona, no to dlaczego nie? Skoro ma małe dziecko teraz, niech sobie radzi pewnie. A jeżeli chodzi o mnie, no to mówię, jakbym był wyleczony, no to ja nie mam problemu, możemy się mierzyć. No, tak
A jeśli chodzi właśnie o walkę, gołe pięści, piąstkówki,
mi pasowało właśnie na małe rękawice, nie? Od razu no grubo wymiana, a nie tam jakieś
K1, MMA?
no K1 ewentualnie jeszcze. MMA, no też okej, ale ja to bym wolał w mniejszej klatce bardziej spektakularnie, żeby tam się działo, nie? Żeby ludzie właśnie byli podjarani tym wszystkim, żeby widzieli, że tam jest ogień.
Bardzo ci dziękuję za wywiad. Miał być chwilę, okazało się, że jest dłużej, także bardzo dziękuję i życzę powrotu do zdrowia. No i mam nadzieję, że ciebie zobaczymy w klatce i pokażesz swoje umiejętności. Dzięki.
Dzięki bardzo, pozdrawiam.